Droga święta Rito z Cascii, orędowniczko spraw niemożliwych, ucieczko strapionych i pociecho zrozpaczonych, staję dziś przed Tobą z pokornym sercem i duszą spragnioną Twojego potężnego wstawiennictwa. Ty, która poznałaś cierpienie w życiu, która znosiłaś z cierpliwością i wiarą najcięższe próby, spójrz z miłosierdziem na swego czciciela, który szuka Twojego światła pośród ciemności. Prowadź mnie, święta Rito, ścieżkami tego życia pełnego niepewności i wyzwań. Gdy moje kroki zaczną się chwiać, a droga wyda się nie do przebycia, uchwyć moją dłoń z tą samą czułością, z jaką tuliłaś swego ukrzyżowanego Pana. Niech Twoja obecność będzie kompasem, który kieruje moją duszą, gdy zagubię się w burzach istnienia. Ty, która byłaś oddaną żoną, kochającą matką, cierpliwą wdową i wzorem zakonnicy, naucz mnie przyjmować zamiary Boga z tą samą pogodą ducha, jaką okazywałaś na każdym etapie swej ziemskiej drogi. Gdy ciężar przeciwności zacznie mnie przygniatać, przypomnij mi o Twojej sile, o tym, jak każde cierpienie przemieniałaś w ofiarę, każdą łzę w modlitwę, każdą próbę w okazję do duchowego wzrostu. Święta Rito, Ty, która otrzymałaś na swe czoło święty cierń z korony Chrystusa, uczestnicząc w Jego męce w sposób mistyczny i wzniosły, pomóż mi nieść mój własny krzyż z godnością i nadzieją. Spraw, abym zrozumiał, że cierpienia tego życia są przemijające, lecz chwała wieczna, która na nas czeka, jest nieskończona. Udziel mi łaski, bym w każdym trudzie potrafił dostrzec szansę, by zbliżyć się bardziej do Pana, tak jak Ty to czyniłaś. Prowadź mnie w relacjach rodzinnych, święta Rito. Ty, która potrafiłaś przebaczać głębokie urazy, modliłaś się za tych, którzy Cię skrzywdzili i zawsze dążyłaś do pokoju i zgody. Wstawiaj się za moją rodziną. Niech miłość Chrystusa króluje w naszym domu. Niech zrozumienie zwycięża nieporozumienia, a przebaczenie będzie silniejsze niż uraza. Pobłogosław każdego członka mojej rodziny zdrowiem, pokojem i duchowym dobrobytem. W moich trudnych decyzjach oświecaj mój rozum, święta Rito. Gdy będę musiał wybierać między różnymi drogami, szepnij mi do ucha Bożą mądrość.
Spraw, abym nie kierował się zwodniczymi pozorami świata, lecz wiecznymi wartościami Ewangelii. Daj mi rozeznanie, by odróżniać dobro od zła, prawdę od kłamstwa, to co przemijające od tego, co wieczne. Ty, która otrzymałaś od Boga niezwykłe łaski, która byłaś świadkiem cudów i znaków, przedstaw Wszechmogącemu moje prośby. Choć moje sprawy mogą wydawać się niemożliwe w oczach ludzi, wiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu wierzę, że góry mogą się poruszyć, zamknięte drzwi mogą się otworzyć, a zatwardziałe serca mogą się zmiękczyć. Prowadź mnie w pracy i codziennych obowiązkach, Święta Rito. Spraw, abym wykonywał każdą czynność z oddaniem i uczciwością, widząc w niej okazję do służby Bogu poprzez służbę bliźnim. Pomóż mi być narzędziem dobroci i sprawiedliwości we wszystkich miejscach, w których przebywam. W samotności i opuszczeniu, gdy poczuję, że nikt mnie nie rozumie, spraw, abym odczuł Twoją pocieszającą obecność. Ty, która znałaś samotność wdowieństwa i ból ran duszy, pociesz moje serce w chwilach trwogi. Niech nigdy nie zapomnę, że nawet gdy wszyscy mnie opuszczą, Bóg pozostaje wierny, a Ty wstawiasz się za mną przed Jego tronem. Święta Rito od róż, która z nieba zsyłasz znaki nadziei i pociechy, ześlij także na mnie woń Bożej łaski. Niech róże Twojej opieki zakwitną w moim życiu, niosąc radość tam, gdzie jest smutek, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz i miłość tam, gdzie panuje obojętność. Na koniec, droga święta Rito, proszę, prowadź mnie do bezpiecznego portu wieczności, aby po zakończeniu tej ziemskiej wędrówki mógł spotkać się z Tobą i wszystkimi świętymi w chwale naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przygotuj moją duszę na to ostateczne spotkanie, oczyść moje serce z wszelkiego grzechu i napełnij mnie gorącym pragnieniem rzeczy niebiańskich. Prowadź mnie, święta Rito, dziś i zawsze, aż będę mógł oglądać twarzą w twarz tego, którego tak bardzo umiłowałaś i któremu służyłaś całym swoim życiem. Amen.